Kochani, witam się z Wami ponownie na moim kanale. Dzisiaj nastał dzień na kolejny filmik z haulem zakupowym. Będzie to haul z kilku sklepów, na których zrobiłam zakupy. E, ogólnie, jak chyba zawsze na moim kanale z haulami, będzie to coś z wyprzedaży, bo uważam, że na wyprzedażach jest najlepiej kupować, ponieważ no, jak ja tak patrzyłam na przykład teraz na sklepach coś, co kosztowało na przykład sto złotych, teraz kosztuje pięćdziesiąt złotych, więc za połówkę myślę, że to jest fajny deal. Yy, I warto czasem poczekać właśnie na te wyprzedaże, bo mm, są one wtedy bardziej po prostu okazjonalne no, dla nas, a to właśnie o to w tym chodzi, żeby mieć okazję i fajnie sobie kupić coś za małe pieniążki. Mm, yy, więc tak, będzie to coś innego, bo będzie to z kilku sklepów, więc jeśli jesteście chętni na taki haul i chcecie obejrzeć i jesteście ciekawi, co zamówiłam, zapraszam do oglądania dalej. Pierwsze otworzymy sobie Bershkę. Yy, jak już mówiłam, na, właśnie już mam jeden chyba haul z Bershki, yy, taki wiecie, cały. Yy, już mówiłam, Bershka jest jedną z moich ulubionych sieciówek, dlatego chyba na nią czekam najbardziej. Yy, zamówiłam stąd kilka rzeczy, już szczerze Wam powiem, nawet nie pamiętam, jakie to były rzeczy. Yy, więc jeszcze bardziej jestem ciekawa, co ja w ogóle zamówiłam, bo już nie bardzo pamiętam. Pierwszą rzeczą jest to oczywiście czarna <laughs> rzecz. Jak już mówiłam kiedyś Wam, to po prostu ja jestem czarna. Czarna wdowa i, i jestem tak, nieważne. E, pierwszą rzeczą jest coś właśnie, co mi bardzo się spodobało, bo jest to bardzo w moim stylu, jest to, wiecie, taki styl sportowy, jaki ja po prostu, ja jestem sportowa babeczka i ja kocham właśnie tak, żeby było luźno, mm, i przede wszystkim, wiecie, przede wszystkim wygodnie, bo to o to w tym chodzi. Ja ją, i to jest taka bluza z dżetami takimi, wiecie, mm, różowo, jakimiś różowo-srebrnymi. Tak się prezentuje, jest ona oczywiście czarna. Ja wzięłam sobie z tej bluzy rozmiar M, yy, jej rozmiarówka jest od X S do L, ale wzięłam sobie M, żeby ona była, wiecie, taka bardziej oversize, ale z tego co ja widzę, to ona jest mega oversize, więc chyba nawet S byłaby spoko, ale właśnie chciałam, żeby ona była taka, wiecie, taka so big i, i mam nadzieję, że będzie git. Więc tak, więc myślę, że będzie fajnie właśnie pasowała, choćby nawet, wiecie, do, do jeansów to będzie fajnie wyglądało, bo to jest taki dość, myślę, basic i taka rzecz, która po prostu zawsze będzie fajna i do jakiejś torebki mm, takiej bardziej właśnie w takim stylu i będzie super. E, dlatego tak, to jest pierwsza rzecz. E, drugą rzeczą jest, co tu? Aha. Mm, o, tutaj, a tutaj chyba były, powiem Wam, tu chyba są, o, no tej chyba nie ma. Okej, nieważne. E, chodziło mi o ceny, że widzę, że tutaj na tej bluzie akurat jest e, cena mm, jej, więc, e, więc fajnie. E, jest to czarna, e, taka crop top, crop topowa Crop topowa bluza. Mm, prezentuje się ona w ten sposób. Ma tutaj, wiecie, taki napis. Posiada, z tego co widzę, kieszonki ma. Ma kieszonki. Ma kieszonki, jest rozpinana na zameczek. Tutaj ma takie do ściśnięcia sobie ściągacze kaptura. Kaptur też taki już mi się właśnie podoba, bo jest taki, wiecie, duży. Ja lubię właśnie takie duże kaptury, a nie żeby one były takie, wiecie, krótkie i to potem tak śmiesznie wygląda. Ja lubię mieć taki kaptur taki, że on jest taki długi. I to mi się właśnie, już, już mi się w tej bluzie podoba, ja mam w rozmiarze S. Mm, i ona kosztowała siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, ale oczywiście ja ją kupiłam na promocji, więc ona mi wyszła chyba akuratnie, ją pamiętam, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt z tego co pamiętam, yy, więc myślę, że to będzie fajny deal. Mm, ja kocham ogólnie takie bluzy, mam już jedną właśnie taką czarną z Missguided, yy, i białą z Missguided i bardzo Wam właśnie polecam w ogóle sklep Missguided, bo to jest kolejny mój po prostu ukochany sklep. Yy, niestety on jest, nie mamy jakby, jest polska strona, ale przesyłka jest z Anglii, więc tak maksymalnie myślę, yy, poczekacie sobie tak yy, tydzień na tą paczuszkę, ale myślę, że i tak jest warto. Chociaż te ubrania, wiecie, ja wiem, że one są różnej jakości. E, jeśli chodzi o cenę, oni mają często właśnie fajne też promocje, właśnie obniżki, dlatego to też jest fajne właśnie, fajnie. No ale nie będę tutaj dużo o tym gadała, bo myślę, że kiedyś będzie z tego haul właśnie z Missguided, więc oczekujcie. E, dobra, wracamy tutaj do Bershki, więc tak się prezentuje ta druga bluza. E, kolejną rzeczą jest bodziak. E, tak, jest to body w kolorze kaki. Tak się prezentuje. Taki ma, wiecie, tutaj zapięcie, takie ala stringi, więc spoko, bo nie będzie nam się on jakby odznaczał, jak będziemy chciały bardziej obcisłe na przykład spodnie, to to jest spoko, bo wtedy, wiecie, nie odznacza nam się tak jakby kształt tego body. Jest to kolor właśnie kaki, rozmiar S. I wiecie co, powiem Wam, że ten materiał jest taki bardzo, on jest taki śliski, to jest taki bardzo, taki trochę materiał jak strój kąpielowy, bym powiedziała. No jestem ciekawa, jak będzie się prezentował. On ogólnie też, on, to body mnie zaciekawiło, bo ono jest takie mocniej wycięte niż takie typowo body, więc trochę ciałka będzie chyba widoczne, ale to zobaczymy, jak przymierzymy. Yy, ogólnie kolorek ma fajny, myślę, że będzie fajnie wyglądał, ale to zobaczymy później. Jedną rzeczą jest coś, yy, czego w życiu chyba bym nie kupiła. Mój chłopak powiedział, że mi to by nie pasowało, ale mówię, a zaryzykuję, może będzie akurat mi pasowało. Ja nigdy nie słucham tego, co kto mi mówi, dlatego tak uznałam, że właśnie na spróbowanie sobie go kupię. Jest to bucket. Tak, bucket. Jest to taka czapka ryba, na rybę chyba, jak to się mówi. Powiem Wam, mi się podoba ta moda. Nie wiem, czy on będzie mi koniecznie pasował, No ale to zobaczymy, jak przymierzę. Jest on w print panterki i z tego co wiedziałam, to go się chyba, on jest dwustronny, tylko wiecie co to jest głupie? Aha, no w sumie, bo on jest, wiecie, dwustronny, że może mieć czarną albo w panterkę, tylko że widzę, że tutaj jest, widzicie, yy, widoczna jest metka. Mm, jak damy sobie z tej strony, no tą białą bym sobie ucięła, a to czarne w sumie aż tak się nie rzuca, yy, więc może nie będzie aż, aż tak źle wyglądać. I on kosztował sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, a ja go kupiłam na promocji. Yy, I tak, i pisze tu jest one size M, yy, więc chyba na każdy typ główki będzie to pasowało. I to ogólnie jest, wiecie, to ja myślałam, że to będzie taki trochę, mm, taki sztywniejszy materiał, a to jest taki materiał jak kurtka. On jest taki puchowy ten materiał, więc w sumie, yy, wiecie, na deszcz chyba będzie spoko, bo jest właśnie taki jakby, taka kurtkowy materiał, więc myślę, że może akurat będzie w miarę na mnie wyglądał. Zobaczymy, przekonamy się, czy mój chłopak miał rację. Yy, więc tak, to jest kolejna rzecz. I kolejną i ostatnią rzeczą z Bershki jest to, już nie pamiętam co, aha, jest to sweterek. Yy, już powiem Wam na początek, trochę ten materiał mi nie odpowiada, ale to zobaczymy, y, potem. Mo-, może wiecie, no nie, nie wolno od razu po tutaj materiale skreślać bluzeczki. Jest to taka bluzeczka, mm, taka polo, bo ona ma, wiecie, taki kołnierzyk polo, ma y, wycięte V dekolt, prezentuje się w ten sposób. Jest to taki materiał ala taki prążkowany. Y, z tyłu posiada wycięte plecy, wiązane tutaj na, y, na, y, sznureczkiem, takimi paseczkami. Y, tutaj ładnie będzie związany właśnie tył i odkryte plecki. To mi się podoba. Ja ją mam w rozmiarze M, ponieważ niestety mój rozmiar S był już wykupiony, a chciałam bardzo właśnie, bardzo chciałam się przekonać, jak ta bluzka będzie na mnie wyglądała, bo z tego co widzę na YouTubach czy na Instagramach, bardzo dużo dziewczyn mają i głównie właśnie w rozmiar-, w rozmiarze, w kolorze białym. Ja jednak jak są takie wycięte bluzeczki, bardziej i myślę jest bezpieczniejszą opcją wybranie koloru czarnego, bo biały niestety nam bardzo prześwituje. A jak już mamy wycięte plecy, no to wiecie, stanik jest dość tak no słabo założyć, bo on będzie potem widoczny. Ja nie lubię takiego efektu, jak mamy wycięty plecy na przykład i jest widoczny stanik. Myślę, że to niszczy ten efekt, dlatego myślę, że czarna opcja będzie bezpieczniejsza. Chociaż ten materiał jest dość taki grubszy, więc w sumie może ta biel by nie była aż taka, yy, aż taka by nie była niebezpieczna. Ale wiecie, pozorny zawsze ubezpieczony. O, tak, w Stradivariusie chyba sporo rzeczy kupiłam. Powiem Wam szczerze, ja zamówiłam to chyba tydzień temu i sama już nie pamiętam, co <laughs> zamówiłam. No zobaczymy, co ja tutaj mam, bo już no nie pamiętam. Pierwszą rzeczą jest coś włochatego. Wygląda jak pająk. <laughs> To jest chyba szalik, tak, to jest szalik i kurczę, już powiem Wam, no trochę mnie nie zadowala jego materiał, bo myślałam, że on będzie taki bardziej, nie taki włochaty. Powiem Wam, no mm, Uhuhuhu, materiał, no nie bardzo mi się podoba. Widzicie, całe ma jakieś kukutki, no ma nie ma jakieś kawałki, nie wiem czego. Mm, jest on taki, nie wiem czy to widać na kamerze, ale jest on w taki właśnie, taki włochaty. Jest on w ogóle taki jakby, nie wiem czy ja dobrze widzę, ale on trochę w ogóle wygląda, jakby był granatowy. Nie wiem czy on będzie, chociaż wiecie co, w sumie przez ten dziwny materiał on może być po prostu... O, on może być fajny, ciepły, bo on jest taki tutaj, powiem Wam, obfity. Ja mam jeden szalik, e, ja mam jeden szalik z, mm, z Bershki, o tutaj też mam jakiegoś poploka. Mam jeden szalik z Bershki i powiem Wam, on nie jest aż tutaj taki obfity jak właśnie ten. Więc w sumie tutaj od razu go skreśliłam, jeśli chodzi o, tutaj matka wchodzi, jeśli chodzi właśnie o materiał, a może właśnie ten materiał będzie fajny i ciepły, ale no w sumie powiem Wam, jeszcze muszę chyba przemyśleć. Jak myślicie, zostawić sobie ten szaliczek? Mm, muszę jeszcze to sobie przemyśleć, bo z tego co pamiętam, cena jego nie była duża, więc w sumie a szalików moim zdaniem nigdy dość, bo to są takie rzeczy, wiecie, uniwersalne, które zawsze nam się przydadzą. Ok, kolejną rzeczą jest, yy, o, są to spodnie. Spodnie. Ja powiem Wam, ja jestem osobą, która zawsze się boi kupować spodnie online. O, tu mi wszystko stoi. Boję się kupować spodnie online, no bo wiecie, to jest dość, no, ryzykowne. A moja sylwetka jest taka, że wiecie, no, ja mam też trochę szersze biodra, węższą talię i ciężko jest mi naprawdę dobrać spodnie, a tym bardziej jeszcze online, żeby się trafiły, że są fajne. Ale kiedyś miałam właśnie ze Stradivariusa takie woskowane spodnie, mm, bo mi się ogólnie bardzo właśnie podobają takie ala woskowane albo skórzane, chociaż skórzane to już powiem Wam chyba nie moja bajka, już są chyba takie za bardzo, za mocne. Ja jednak chyba zostanę przy tych woskowanych, bo one fajnie się prezentują, a, a właśnie robią taki efekt fajny w outficie. Mm, ja mam rozmiar trzydzieści sześć i cena Wam się pokaże, bo na metce niestety jej nie mam. Są one właśnie fajne, bo one są takie, fajnie się dopasowują, one nie są sztywne, tylko one, ich pas jest taki, wiecie, ma gumkę i są właśnie takie trochę leginsowate, nawet to przy jegging, więc myślę, że to właśnie będzie, że są takie bardziej rozciągliwsze. Mają one podobno bardzo wysoki stan, więc to sobie zobaczymy. Yy, ale tak właśnie jak mówiłam, mają fajne właśnie, yy, są woskowane, więc wiecie, niby zwykłe czarne spodnie, a już tak naprawdę same spodnie yy, robią nam fajny outfit, bo do tego ubierzemy białą, czarną bluzę nawet, zwykłą basicową, a już będzie fajny outfit, dodamy jakieś dodatki i będzie fajnie to wyglądało moim zdaniem. Yy, albo wiecie, jakiś nawet zwykły basic i już mamy fajny outfit. Zwykły biały basic, czarne spodnie woskowane, fajne workery, czy jakieś takie cięższe buty i myślę, że to fajnie wygląda. Mm, więc tak jak mówiłam, rozmiar trzydzieści sześć. Kolejną rzeczą jest to bluza. Ło, wszystko mi...
Wszystko mi leci. Co ona tutaj tak? Aha, ona tu ma folikę, okej. Jest to bluza właśnie taka, wiecie, yy, szara. Jest to bluza właśnie w takim kolorze, wiecie, takim wyblakłym szarym. Yy, ma ona dość takie fajne właśnie szersze yy, rękawki, co mi się bardzo fajnie podoba. Yy, mam ją w rozmiarze S. Yy, I myślę, że powiem Wam, że ona też jest właśnie takim typowym takim właśnie rzeczą, która fajnie wygląda. O, choćby ją widzę z tymi woskowanymi spodniami i myślę, że będzie to fajnie wyglądało. Jest ona taka dość oversize'owa, jak na S-kę widzę, i rozmiarówka jest od X S do X L, yy, więc no, ciekawe X L to chyba byłaby już sukienkowata. Ale powiem Wam, ja właśnie bardzo lubię takie kolory tego zgaszonego, takiego wyblakłego, wyblakłej szarości. E, bardzo właśnie fajnie się prezentują. I tak, kolejną i ostatnią rzeczą ze Stradivariusa jest to e, coś właśnie, na co czekałam. I tą rzecz właśnie widzę z takimi, wiecie, wysokimi czarnymi kozakami. Taka trochę a la Ariana Grande. E, mi się bardzo właśnie taki styl podoba, że wiecie, przełamujemy tą sportowość czymś takim bardziej eleganckim. Nie wygląda to ani wulgarnie, tylko myślę, że to właśnie się prezentuje w miarę fajnie. Jest to również właśnie jak poprzednia bluza, w takim odcieniu właśnie wyblakłej szarości. Taki jest jej zrobiona, ale taka już używana ta bluza. Widzicie, ona ma taki materiał, taka skulkowana jakby już była. Mam ją w rozmiarze S i to jest taka bluzo-sukienka. Mam nadzieję, że będzie się fajnie prezentowała. Jest ona właśnie, jest to rozmiar S, a z tego co widzę, ona też jest właśnie w takim, prezentuje się w takim kroju oversize. I tak, i też jest X S do L i ma tutaj na środku kieszenie. Więc też fajnie, ja lubię właśnie bluzy, które mają kaptur, kieszenie i to są właśnie one, są wygodne i wiecie, zawsze ten kapturek nam jakiś tam daje efekt. Ja lubię ogólnie bluzy właśnie jak mają kaptur. Yy, nie wiem dlaczego, ale jakoś tak wiecie, jakoś tak yy, mi się podobają. Yy, myślę, że ta bluza będzie właśnie fajnie wyglądała z takimi kozakami, tak jak mówiłam, ale też wiecie, ze sneakersami, tak na wiosnę, albo na przykład z workerami, właśnie z takimi cięższymi butami, też myślę, będzie się fajnie prezentowała. Ok, to było już wszystko ze Stradivariusa. Teraz kolejna, ostatnią rzecz z mojego haulu i będzie to coś innego, bo będzie to kosmetyk, a dokładnie w sumie parę kosmetyków tak naprawdę. I ogólnie powiem Wam, na początek właśnie chciałam Wam powiedzieć, że jak paczuszka do mnie przyszła, a tak naprawdę była już pod moimi drzwiami chyba z pół dnia i nawet o tym nie wiedziałam i była cała, widzicie, ona się sama otwiera, bo jest cała taka, yy, dzisiaj u nas pada deszcz i po prostu jest cała zmoknięta. Yy, mam nadzieję, że w środku jest to w miarę zabezpieczone i że nic się nie stało, po prostu będzie katastrofa. Yy, całe pudełko jest takie, wiecie, no takie, nie, że mogę sobie tak otworzyć. Mam nadzieję, że zawartość, z zawartością nic się...
Z zawartością nic się złego nie stało. Mm, więc tak, o, na szczęście już widzę, że, mm, że, że jest po-, popakowane wszystko, jest wszystko zapakowane, więc yy, będzie chyba dobrze. Yy, więc tak, jako pierwsze tutaj mamy Sephora kupuj, kupuj online yy, i tutaj mamy po prostu wsadzoną yy, rachuneczek i jakąś fakturkę i jeśli chcielibyśmy złożyć zwrot danych rzeczy. Yy, I kolejną rzeczą, tutaj jeszcze jest jedna rzecz od mojego taty, to sobie damy na bok. O, o tutaj od taty to sobie dajemy na bok. Mm. I tutaj mamy, ale kurczę, powiem Wam normalnie, to opakowanko też jest takie trochę zamoczone. Mam nadzieję, że nic z tego nie będzie. Tutaj mam jakieś próbki. Mm. Z Double Wear y, mam próbkę z, z podkładem i z Versace mam próbkę jakiegoś perfumiku od nich. Mm, Okej, fajnie. Fajne są właśnie, ja lubię mega takie próbki, bo to naprawdę się sprawdza, powiem Wam. W Douglasie chyba jest to samo z próbkami, bo, bo ja już sobie nieraz coś kupiłam, co właśnie miałam w próbkach, więc to jest dla nich dobry właśnie, powiem Wam, patencik marketingowy. I to jest rzecz, na którą tak czekałam. Wszystko jest, żyje. I jest to taki przepiękny, w ogóle ja to chyba głównie kupiłam dla tego kuferka. Jest to taki przepiękny kuferek z Anastazji Beverly Hills. Jest on cały, wiecie, w brokacie. I oczywiście jego zawartość jest równie przepiękna. No co, no otwieramy, nie ma na co czekać. Więc tak, więc biorę, biorę się za otwieranie, tylko tak bym chciała to otworzyć, żeby mi się nic z tym nie wydarzyło, ale po prostu chyba to nożyczkami będę musiała niestety to opakowanko przeciąć. No trudno. I tak sobie jakoś to otworzymy. O. Ale powiem Wam, że ten kuferek jest po prostu przepiękny, nie? To jest po prostu sztos. To jest sztos. No jak to się świeci. O Jezu. A to będzie pięknie wyglądało naprawdę. Okej. Już koniec się z tego tutaj cieszenia z pudełeczka. Patrzymy na zawartość, razem sobie ją właśnie otworzymy. I tak, jako pierwszy jest właśnie równie piękna, Jezu, a mi się oczy aż świecą, powiem Wam. Ale równie piękna paleteczka z Anastazji Suntree. Yy, może od razu sobie ją otworzymy i Wam pokażę. Jezu, ja się cała trzęsę, bo to się tak świeci. Jezu, jakie emocje. Yy, prezentuje się paleteczka w ten sposób. Jest ona przepiękna, w taki miedziany brokat. Ma ona właśnie takie odcienie właśnie głównie brązu. I jakieś, wiecie, tutaj yy, te bardziej błyszczące cienie są jakieś srebra, takie popadające właśnie w miedź, brąz. Yy, mamy nawet w ogóle, śmieszne jest to, mnie to śmieszy trochę w tej paletce, że w ogóle skąd tutaj się ten różowo, taki pomarańczowo-łososiowy kolorek znalazł, no ale nieważne, może się właśnie przyda do makijażu. Yy, prezentuje się ona właśnie w ten sposób, jest przepiękna, powiem Wam. Yy, mam nadzieję, że równie będzie piękna, jeśli chodzi o właśnie mm, nakładanie jej, blendowanie i to wszystko, że będzie ładnie łączyła cienie.
Mam już jedną paletkę z Anastazji Soft Glam i powiem Wam, fajnie mi się sprawdza. Ok, kolejna szufladeczka, druga. Jej zawartość prezentuje się w ten sposób. I mamy w niej właśnie eyeliner, tusz oraz szminkę. Mm, może jako pierwszą pokażę Wam szminkę i wiecie, co jest najlepsze, że one wszystkie te produkty są w pełnowymiarowych, yy, w pełnowymiarowych właśnie opakowaniach, więc to jest bardzo fajne. Chociaż chyba ta szmineczka jest miniaturką, nie wiem, nie powiem Wam teraz, bo, bo właśnie nie mam, mm, z Anastazji nie mam pomadeczki. Yy, I to jest odcień Dead Roses. No, powiem Wam, nie wiem, czy będzie mi pasowała, chociaż jest ona przepiękna, jest ona taki brudny róż, typowo brudny róż. Mm, jak ja ją sobie tak zsłoczuję, to jak takie masełko po prostu chodzi, więc yy, myślę, że będzie fajna. Yy, Okej, kolejną rzeczą z naszego tutaj pudełeczka jest to tusz, tusz z Anastazji. Jest właśnie, tak jak mówiłam, ale on jest ciężki. Jest on, ale piękny, patrzcie na to pudełko, no sztos. Jest on w pięknym, właśnie ma taki grawer tutaj, taki wypukły Anastasia Beverly Hills. Jest w ogóle bardzo ciężka ta maskara, ona jest bardzo ciężka, bo nigdy nie miałam tak ciężkiej maskary. Jej szczoteczka prezentuje się w ten sposób. Myślę, że to jest całkiem fajnie się prezentuje, taka może być właśnie fajnie wygrubiająca i wydłużająca. Szczerze nawet nie pisałam do czego jakby, czy ona jest wydłużająca, czy yy, pogrubiająca, ale myślę, że będzie miała i do tego, i do tego po szczotce, tak myślę. I ostatnią rzeczą z tego kuferka jest to eyeliner. Yy, I on jest chyba w pisaku, z tego co pamiętam, czy on jest w pędzelku. Liquid liner, nie, to będzie w pędzelku. Zobaczymy, jak się prezentuje. O, ale ma gruby pędzel, patrzcie. Ale grubaśny pędzelek. No, pędzel jest dość, dość dosadny, powiem Wam. Z tego, co ja czytałam w opiniach, niby jest fajny ten eyeliner, chociaż opinie były lekko podzielone. Dużo ludzi właśnie pisało, że właśnie przez tak um, gruby ten um, pędzelek nie da się fajnej kreski zrobić. Zobaczymy, przetestuję sobie go i na pewno Wam zrecenzuję. Yy, myślę, że będzie fajne. No wiecie, Anastazja jest to renomowana firma, jest to, kurczę, no jedna chyba z najbardziej takich ym, prestiżowych firm, tak jak Huda Beauty oczywiście. I no myślę, że jako mm, jej właśnie hmm, kosmetyki będą, no, za te pieniądze powinny być, być już jakościowe po prostu, powinny mieć jakość. Ale powiem Wam, kuferek po prostu cudo. Mm, więc tak, więc to już chyba wszystko z moich, yy, z moich zakupów, które zrobiłam. Jeśli taki filmik Wam się podobał, to zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje, komentujcie. A ja będę robiła więcej hauli, bo myślę, że chyba haule są to takie filmiki, które każdy lubi i fajnie się je ogląda, sama lubię je robić. Dlatego jeśli będziecie chcieli więcej, to subskrybujcie, obserwujcie, czekajcie i na pewno coś się pojawi, więc trzymajcie się, pa!